Dzień dobry, zapraszam na unboxing Białego Zamku. Gry, w którą już chyba cały świat grał, a ja dopiero otwieram pudełko. Ok, jak zwykle. Instrukcja. W kolejnym języku instrukcja. W trzecim języku. W czwartym i w piątym. Ok. Teraz meeple. Żółty, niebieski, zielony, czerwony. Kości. Tak. To jest gra Dice Placement, dlatego jest dużo kości. O. Kolejne mipelki. Też w czterech kolorach. Tutaj już coś więcej. Białe są także. No tutaj też mamy takie czterokolorowe mipelki. O, to jakieś jest już największy. Bardzo fajny mipelek. I oczywiście takie, nie wiem co to są, flamingi, żurawie. Zobaczymy. Ok. Karty. Instrukcja złożenia jakiejś budowli. Ups. I teraz ciężko. Tak jest. Duża plansza. Z 8 części się składająca, musi się zmieścić w małym pudełku, no ale ogólnie jest duża. Tak, japońskie klimaty. I coś do wypstrykiwania. To samo.
I to samo. I to samo po raz czwarty. O, tu jest ta konstrukcja, którą będziemy składać. Ok. I tutaj dziurawe pieniądze i karty. Bez folii, wow, brawo. Ekologicznie. Tył kart taki, czyli trzy rodzaje. Pierwszy rodzaj, o, jakieś cele pewnie. Tutaj pewnie jakieś dodatkowe możliwości. Tutaj też. I ostatnia. To są też takie tyły. No troszeczkę inne karty. Spadają. Alternatywa do wyboru lewa lub prawa strona, a tutaj coś wynika z czegoś. Zobaczymy, jakieś tam karty. I tutaj kolejny rodzaj, żółte, pomarańczowe. I to wszystko. Koniec.